Siemano, siemano i Mexicano. Witam was Mexicano, witam was z trzeszczącą kamerą, witam was serdecznie i kurde, powiem tak, obejrzałem te filmy, obejrzałem ten jeden film, na którym Konon pojechał po mnie jak po masełku i wiecie, i kurde, i gdybym pił, to już by była gruba, gruba riposta z ruganiem się, o której by i tak pewnie nie przeszło ze względu na wiadomo na co, nie? Na obostrzenia na YouTubie, ale powiem tak. Ty stary, spróchniały, zgorzkniały świński ogonie. Ty sam jesteś ostatnim ujem Polski. To na ciebie mówią ostatni uj Polski, a ty mi od uj wyzywasz. Ja nie będę tutaj cały czas wiadomo jakiego słowa używał, bo zbyt dużo to nie można, ale wiadomo o jaki narząd i przyrodzenie chodzi. Ty sam jesteś ujem i to jeszcze zdurniałym, który nie wie, co się na świecie dzieje i nie wie, co się wokół niego dzieje. Także tyle mam do powiedzenia. Co do stroju Biedronki,
Że ja się przebieram za jakieś biedronki. Śmiechu warte.
<laughs> Bez komentarza, bez komentarza, po prostu bez komentarza. I to tyle mam do powiedzenia do tego starego, grubego, świńskiego ryja. Właściwie to już gruby może nie jest, ale świńskim ryjem na pewno zostanie do końca swoich dni. I widzicie, tutaj jest ten minus, że ja nie piję alkoholu, bo teraz to już by była grubo, grubo pojechana riposta. Od huśtawek bym go wyzywał i tak dalej. Natomiast nie biorę tego do bani, ale miło mi się zrobiło, że on pamięta nadal ten gruby świński ryj, <laughs> że on pamięta nadal, że ja mu po dachu chodziłem i żarłem jeszcze coś na dachu. No to jest po prostu niesamowite. On musiał to, kurde, jak on musiał to przeżywać. Słuchajcie, jak to Konon musiał przeżywać, że do tej pory pamięta, że ja u niego na dachu, no świńskiego, na świńskim dachu jadłem karkówkę ze świni. No to jest po prostu niesamowite, niesamowite. Czy on zobaczy? Gruby, jak ty to zobaczysz, grubo chudy, jak ty to zobaczysz, spróchniałe drzewa należy zakopywać po prostu albo palić na stosie, bo spróchniałe drzewa do niczego się nie nadają. A ty jesteś spróchniały, więc jak to widzisz, to możesz mi pocałować w dupę. Prosto. Dokładnie. A jeżeli nie widzisz, to na leczenie głowy to za późno. Nie, to nie ma sensu. Nawet nie ma sensu tego ripostować, bo ja się nawet nie zdenerwowałem i bo kurwa Konon po prostu rozśmieszył. Rozśmieszył tym swoim Pierdalamento, o tak bym powiedział. Także sorry batory, nie pykło konon. Konon nie pykło i się nie zdenerwowałem. Także to tyle co do Konona. Teraz kolejna rzecz. No to przejrzałem te filmiki oczywiście, no wszystkie te filmiki to są praktycznie z jednego dnia, z 11. Tam jest o mnie, tam jest o dachach i o innych rzeczach. No i co mamy co kanał nam zaoferował? Zaoferował nam trochę kuchni, Tomkowej kuchni. Kuchnia Tomkowa, kuchnia papaja, zupa jak zupa, no makaron z chińskich zupek. Szybciej się gotuje i się chyba nawet nie rozpada, kurde, nie można go chyba rozgotować. Ja jeszcze nie testowałem tak, żeby cały czas gotować makaron z chińskiej zupki. Ale jakby nie patrzeć, kurde, to jakieś tam nawiązania Tomasza do stylu życia Majora i bytu są dosyć trochę, nawet powiedziałbym, trochę podobne. On już zaczyna się odszczekiwać, on już zaczyna krzyczeć na Konona i Konon faktycznie kiedy chce, to słyszy to, co ma słyszeć. A Konon kiedy nie chce słyszeć, to nie słyszy. Tak często robią starzy ludzie. Fakt, i to jest fakt, bo jak tam na którymś filmie Tomek powiedział brzydkie słowo do niego, kurczę, nie przytoczę wam teraz, to Konon automatycznie to usłyszał i od razu się odbił się piłeczką, też rugając Tomasza, więc coś z tym jest. I przez te wszystkie filmy, niestety tak jak z jednego dnia, one są wszystkie u Tomasza na rauszu, więc na razie Tomasz czuje się dobrze. Tomasz czuje się dobrze, no bo jest na rauszu i nie brakuje mu w tej chwili alkohola, nie brakuje, nie ma tego doła, więc na razie tam będzie, na razie tam będzie, ale tak jak mówiłem we wczorajszym filmie, marnie to widzę i na pewno będzie wychodzenie do lasu. I to też to trochę łączy z Majorem, bo Major też jak miał jakieś wiecie, no pamiętacie jak było, jak miał takie jakieś doły, no to oczywiście uciekał do lasu, no. A ja cały czas jestem w lesie, kurde, cały film, każdy film nagrywam w lesie, to ja dopiero muszę mieć doły. No ale w moim przypadku jest trochę inaczej, bo ja nie wyobrażam sobie, żeby nagrywać takie materiały i mówić o szkolnej i o przypadkach szkolnej, gdzie ten jest świat, no do realizmu ma, <laughs> nie dużo do realizmu ma i to jest po prostu jak z kosmosu ten świat. No trudno, żebym mówił to chodząc i spacerując gdzieś po centrum miasta, jakiegokolwiek miasta, nie? No bo samo to, o czym opowiadam, o czym mówię, to dla ludzi niektórych, którzy by przechodzili z boku, byłoby kompletnym absurdem. Dlatego też no, ja chodzę do lasu z musu.
A przy okazji może grzybów nazbieram. Także te filmy wszystkie, no Tomek na rauszu, Tomek na razie będzie póki nie złapie go głód alkoholowy, tak zwany niestety. Taka prawda. Oczywiście muchy już zlatują się. Też było fajne otwieranie paczki, gdzie były ciuszki, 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 ciuszki. No i kurde, w pewnym momencie to ja się poczułem jak, oglądając to oczywiście, poczułem się na jakimś bazarze albo nie wiem, albo tam, gdzie tanie ciuchy sprzedają, na Ciucholandzie. Panowie tak te przebierali ciuchy, przerzucali z ręki do ręki, od jednego do drugiego i z powrotem. I przeglądali te ubranka i które lepsze, które dla niego. No większość było dla pana Tomasza, niestety. Ale Konon chyba za to awantury nie zrobił. Konon raczej cały czas nadal stawia swoje postulaty względem niepicia Tomka, ale ja nie wierzę w to, że to pyknie. Chociaż dobrze życzę Tomaszowi, żeby nie było, bo każda osóbka, która wyrwie się ze szponów jakiegokolwiek nałogu, to jest fajny plus dla tych, którzy się wyrwali, nie? Także to nie jest tak, że ja mu źle życzę, ale widzę marne szanse, bo chyba Tomkowi tak zbytnio nie zależy na tym, żeby z tego nałogu wyjść. On po prostu tam jest, bo jest teraz ciepło, bo będzie cieplej. Będą kryzysy, to będzie spierniczał, bardzo podobnie tak jak wcześniej powiedziałem, jak Major i tak to widzę, słuchajcie. O, dzisiaj to będzie krótki film. I to tyle chyba, słuchajcie, co mam do zaoferowania. Także wszystkie filmy, Tomek na rauszu, Tomek gotuje, <laughs> Tomek się trochę podkłóca z Kononem, który chodzi, zapomniałbym, który chodzi przy Tomaszu na golasa. I to jest kurna, no, ja wam mówię, coś z tym Kononem jest nie tak. Konon chodzi na golasa przy Tomku. Ja nie wiem, czy chciałbym widzieć codziennie obsraną dupę starego pryka, zapierdzianą <laughs> i z przyrodzeniem na wierzchu. Nie wiem, czy ja bym chciał to widzieć i chyba raczej nie. Miałem raz okazję. Natomiast pan Tomasz ma no, parnusy, parnusy jak nic, parnusy darmowe, parnusy w stylu męskim na co dzień, no bo Kononowi się przecież nawet nachów nie chce nałożyć na dupę. Jest już taki leniwy, że nawet mu się <laughs> nachów na dupę nie chce nałożyć, jak wraca bądź też idzie do łazienki. No to ja se tylko mogę wyobrazić, jak on to wtedy, przypuszczam, że to on zrobił kubkę koło sedesu, bo nie trafił. No i jak potem wracał między pośladkami, nie wiadomo, czy on się podtarł, skoro to zrobił na podłodze, to nie wiadomo, czy on się podtarł. No i wrócił tak do łóżka. Ech, nie wiem.
Silne musi mieć nerwy Tomasz, no i ja mówię, pobyt tam nie gwarantuje trzeźwości w takim towarzystwie, jakim jest Konon, gruby spaślak, który od uj mnie wyzywa, a sam jest ostatnim ujem Polski, tak jak powiedziałem na początku filmu. Tyle chyba z tych kilku filmów, bo te 3 czy 4 filmy, tak jak powiedziałem przed chwilką, one wszystkie są z jednego dnia, wszystkie są z tego samego momentu, praktycznie tylko pocięte na kawałki, więc tam mało czym one się różnią tak naprawdę. Na jednym jest otwieranie paczki, na drugim gotowanie, ale cały czas ta sama sytuacja, cały czas ta sama sytuacja. Przebieg jednej długiej konwersacji i rozmowy trzech panów podzielony na odcinki, więc więcej z tego niestety nie wyciągnę. Teraz przechodzimy do rzeczy, które są dla mnie chyba o wiele ważniejsze. Przechodzimy do tych, kurwa, moich łokci. I decyzję podjąłem. Podjąłem decyzję i kurczę, wiecie, słuchajcie, myślałem, że się może jakoś z tego wywinę, że może mi się jakoś uda robić to, co robię i kurczę, i jakoś może to tak jakoś samo przestanie. No ale nie przestaje, jest coraz gorzej, bym powiedział, z dnia na dzień. Może nie jest tak tragicznie, że ja nie dam rady tymi rękoma ruszać, no bo kurwa ruszam tymi rękoma i tak dalej. Natomiast coraz mniej pary w łapach mam i ja to czuję, kurde, słuchajcie, w uścisku dłoni, jak lewej, tak i prawej, że nawet jak ściskam na pusto, to już mnie bolą te wszystkie tutaj ścięgna i tak dalej, aż do łokcia. No i zdecydowałem się, nie wiem, prawdopodobnie 4 albo 5 tygodni odboju. Do tego już jestem zapisany na pierwsze te zabiegi związane z tym rozpierdalaniem tych włókien, czy tam czego. To się jakoś fachowo nazywa, ale ja teraz nie jestem w stanie wam tego powiedzieć, bo to fachową nazwą jakieś tam coś tam. Będę miał na obydwie ręce po 4 albo po 3 zabiegi. Jeszcze się zastanowię, zobaczymy, jak będzie po 3 zabiegach na obydwie ręce. To śmieszniejsze. O właśnie, teraz machnąłem ręką i zabolało. Co śmieszniejsze, słuchajcie, tak jak na jedną rękę kosztuje jednorazowy zabieg 60 zł, jedna sesja, tak na dwie razem kosztuje 90 zł. Więc kurde, z jednej strony to się nawet dobrze składa, że mogę dwie ręce razem robić, a nie każdą oddzielnie. Po pierwsze, no ze względu na czas, który mi się skróci, bo żebym jedną rękę robił oddzielnie, drugą oddzielnie, to czas by się o wiele przedłużył. Po drugie, no trochę kurde będzie po kosztach i z tego jestem trochę zadowolony, bo no bo fajnie, no bo nawet 4 zabiegi po 90 zł, po 90 zł za dwie ręce, no to 4 razy 9, 9 razy 4, 20, 36, 360, tak, dobrze? 36, no 360 zł.
Gdyby teraz policzyć na każdą rękę oddzielnie po 60 i zrobić 4 zabiegi, to było no 480, chyba dobrze liczę. Więc jest jakaś szansa i jest fajnie. Także na początku tygodnia, bo to nie jest tak, że już dzisiaj w piątek, kurde, lecę zabiegi robić, bo to trzeba jeszcze stanąć w kolejce, <laughs> jak zawsze, nawet gdzie się płaci. I robię te zabiegi na te obydwie ręce. Ja mam nadzieję, że to przyniesie odpowiedni skutek, <laughs> chociaż kurde, pani, która zapisuje w recepcji, powiedziała, że wie pan, no w większości przypadków to działa, ale może nie zadziałać tak do końca i może się to wszystko przedłużyć. Ja mam taką nadzieję, że u mnie się tu nic nie przedłuży, że to wszystko dobrze zadziała i wszystko wróci do normy, bo mi te ręce potrzebne są do pracy, do ciężkiej pracy. I ja muszę o to zadbać. Nie mogę sobie pozwolić na takie jednak przymykanie oka, tak jak na komentarzach z filmikami i przymykamy oko i tak dalej. Ja zawsze to powtarzam. Traktujcie to, te komentarze i opisy szkolne z przymknięciem, z przymrużeniem oka, ale na to oka przymrużyć nie mogę. Co się jeszcze z tym wiąże? No mam teraz w chuj czasu, więc pewnie będzie więcej filmów. Bo z czegoś muszę żyć, nie ukrywajmy. Taka prawda. Może wrócą lajty przez pewien okres. Jest to związane z finansami, niestety, no taka prawda. Ja nie będę tu ukrywał, że kurwa będę robił to kurwa, bo jestem w skowronkach, jestem zadowolony i bo mam wolne. Jeżeli to wszystko wrócą lajty, no to ze względów finansowych. Albo ktoś wspomoże, albo ktoś nie wspomoże. To już zobaczymy. Ciężki okres przede mną, bo to będzie około 4-5 tygodni. Raptem miesiąc, ale tak naprawdę aż miesiąc. To jeszcze się z tym wiąże? Prawdopodobnie. Może tak być, że prawdopodobnie jednak wyjazd tam, gdzie miałem się udać, czyli najpierw do Hiszpanii, czy gdzieś, prawdopodobnie będzie odwołany i przełożony na przyszły rok, bo nie wiem tak naprawdę, ile to wszystko będzie mnie kosztować. Czy ja będę musiał jeszcze do tego zamawiać wizytę u ornitologa. <laughs> Kurna, u ortopedy. Czy będę musiał zamawiać te wizyty, czy nie. Czy będę musiał mieć konsultacje, czy nie. To wszystko kosztuje. Kiedy człowiek jest na swoim, to wszystko kosztuje i za wszystko trzeba płacić, żeby się szybko dostać, bo żebym zapisywał się w kolejki jakieś czy coś, to po prostu to graniczy z cudem. Tak wygląda nasz <clears throat> obecny świat służby zdrowia. Żeby się dostać, a już nie mówię o tych właśnie, o tych sesjach na te łokcie, to już w ogóle kurwa nie wiem ile. Czekaj tatka latka. A pamiętajcie, niedługo będzie Nie mogę powiedzieć, bo jest cisza. Będzie zaraz cisza. A nie wiadomo, kto kiedy obejrzy ten film. Ale wiadomo, o co chodzi. Także taką mamy teraz służbę zdrowia, że kurde, prywatnie da się dostać. No inaczej raczej ciężko. Więc takie będą zmiany, przynajmniej na te 4-5 tygodni. Myślę, życzcie mi powodzenia, żeby te łokcie wróciły do normy, bo są naprawdę mi potrzebne. Bo to się wiąże z moim życiem, z moimi finansami. I tyle. I to jest chyba bardzo ważna kwestia. I to było, słuchajcie, na tyle. Ja wam dziękuję. No i kiedy będą filmy? No jeżeli będzie o czym gadać, to będę się starał wrzucać jeden film. Nagrywać, może inaczej, nagrywać jeden film rano, jeden film po południu, tak żeby chociaż dwa filmy dziennie weszły. Jak to pójdzie? Nie wiem, zobaczymy. Zależy, czy będzie o czym gadać. Bo jak nie będzie o czym gadać, to próżne te moje włączanie kamery i pierdalamento tak aby tylko po to, żeby co? Nie ma czasami o czym mówić, to po co włączać kamerę? Pozdrawiam was i trzymajcie kciuki, żeby było wszystko dobrze. I nie mogę wyłączyć kamery. A to niespodzianka.
Biedroneczki są w kropeczki i to chwalą sobie.
Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.